Cześć, witajcie w drugim odcinku Cube World. Pokażę wam, jak wyglądają różne mapy. Znaczy nie mapy. O, to jest właśnie. Tak wygląda hotel. Luźnak. Pokażę wam, jak się kładzie i pokażę wam, co umie robić pani hotelowa. Pani hotelowa jest bardzo fajna, a i łóżka są bardzo fajne w hotelu. To znak hotelu. Tak się kładzie na R. Fajne, co? I szybciej mija czas. A jeżeli jesteście w mieście, to nie czekajcie i nie szybciejcie czasu, bo można tak. Zobaczcie, wcześniej była prawie noc. Teraz patrzcie, dzień, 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 dzień. Pokażę wam, co się da robić w tym sklepie. Tu się kupuje ciuchy. W tym sklepie wszystkie ciuchy są do kupienia. Taki, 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 taki. Bardzo dużo ciuchów. Bardzo, bardzo dużo tych ciuchów można kupić. Bardzo dużo ciuchów. Tu bronie można kupić. Otwiera się też na R. Dużo, bardzo rozmawia się na R. Dużo jest. Nie stać mnie, no to stać, stać. Po co ja jęczyłem? Ej, to... O. No, no. U, nie mam srebrniaków. O kurczę. Ale obniżona cena. Tak, już. Tu wszystkie bronie można kupić. Od, od czternastego albo od pierwszego do stówki. Mhm. To jest sklep z nożyczkami. Tu się da przeciągać nitki, ale ja ich nie mam. Niestety. Gdzie jest ten sklep? A, naprzeciwko.
O, to jest ten sklep odkrywczy. Sklep odkrywczy. Koniec są te skrzynki inne. O, nie, skrzynki można otwierać i tam wsadzać różne przedmioty. Ja dzisiaj tam nie wsadzę. Tu można odkrywać takie bronie i bronie po prostu można odkrywać. To takie. Kupiłem sobie. O, to jest ten sklep. To, to jest, ja, to była jedna, to nie jest marchewka, to jest po prostu sobie taka dynia. Nie, nie jest to dynia, ale jest coś. To kupię, bo muszę coś sprzedać. Ech, dla, zwierz-, dla zwierzaków to jest wszystko. No. I mam marchewkę. To kupuję. Już kupione. Już kupione. Idę pozbierać na pola. Hej. Idę pozbierać na pola. Idę pozbierać na pola. Idę pozbierać na pola. O, pole dyń, pole dyń. Pup, pup. Hop, hop, hop. Hop, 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 hop. Nie, może, nie można powyżej pięćdziesięciu, ale pieniążki można. Pieniążki są przydatne. Jak będziesz bez pieniążków, nic nie kupisz. Można je sprzedawać i robić jedzenie. Ja zrobię jedzenie, bo ono leczy, a, a inne nie leczą. A pieniążki nie leczą. Ale jakby ktoś nie miał, to niech pozbiera na pole, ach i trochę sprzeda i trochę zostawi. To moim sposobem najlepszy wybór. Dziwnie ustawione. O, nie można. Już mam pięćdziesiąt. pięćdziesiąt. Jakbyście pytali, co się stało, że nie mogę zbierać. No, no, no. No, no, no. No, no, no. No, no, no. Słoneczników nie można zbierać i zboża.
Nie można. Ponieważ nie można. Nie można, ponieważ nie można. I tych kwiatów też niebieskich nie wolno zbierać, bo nie da się ich podnieść po prostu. One sobie rosną i mówią, zostawcie nas w spokoju. No. Dobrze. Mówią, zostawcie nas w spokoju. Nie podnieś. Znaczy dyń nie mogę podnieść. Fajne, to jest fajna gra. Jakby ktoś się znowu pytał. Jak będziesz na bardzo dużym levelu, wszystko będziesz mógł niszczyć. A, zbiera fajne są srebrniaki, jeszcze bardziej fajne. Widziałem smoka nawet, jak nie miałem kamery. I go ubiłem. Był silny. Mhm. Nie mogę powiedzieć, że nie był. Z takim smokiem to nie ma żartów. Jak spotkacie go, o, i macie kogoś na tym na wyższym levelu niż pierwszy, to radzę wam w niego się zmienić, bo pierwszym się go nie da ubić. Ale na tej samej mapie i patrz, gdzie jest y, niebieskie jasne, to idź tam i gdzie skończyłeś swoją podróż, to jest pokazane i możesz tam dojść bez problemu. Mhm. O, już nie mogę. Idę sobie, idę, idę, idę. Nie wiem, gdzie jest ognisko. Jakbyście mieli dla mnie pytanie takie. Wiem, gdzie jest Bumblebee. Bumblebee, nie uciekaj mi. Jesteś Bumblebee. A Bumblebee to Bumblebee.
Tak jest. Sztuka walczenia furno. Furno, run, rno, murno, furno, murno, furno, furno, murno, furno, murno, rurno. Już. Do widzenia. Pa, pa. I jeżeli wam się spodobało, to komentujcie i subskrybujcie.